Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na opis gatunkowy kraba pustelnika. Nazwa łacińska Coenobita ciperatus, nazwa angielska hermit krab. Dorastają do ośmiu do dziesięciu centymetrów, występują w różnych kolorach, od pomarańczowego przez czerwony do fioletowego. Posiadają gruby pancerz, który pokrywa głowę i odnóża, odwłok zaś jest miękki, krab chroni go nosząc muszle, najczęściej ślimaków. Należy zapewnić krabom w trakcie wzrostu coraz to większe muszle. Minimalna wielkość terrarium to sześćdziesiąt litrów na dwa trzy osobniki. Jako podłoże najlepiej użyć piasku lub torfu wymieszanego z piaskiem. Trzeba dać wysoką warstwę podłoża, ponieważ kraby lubią się zakopywać oraz zakopują się podczas wylinki. Temperatura, jaka powinna panować w terrarium, to dwadzieścia dwa do dwudziestu sześciu stopni, wilgotność od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Karmimy je owocami, na przykład bananami, jabłkami czy gruszkami oraz martwą karmówką, na przykład świerszczami czy karaczanami. Kraby te są ogólnie wszystkożerne. W naturze tworzą stada w liczbie stu osobników, dlatego należy trzymać je w grupie, minimum <clears throat> dwa osobniki. W hodowli są dostępne tylko i wyłącznie osobniki z odłowu, ponieważ rozmnażanie ich, do rozmnażania ich potrzeba oceanu. Prowadzą one nocny tryb życia, za dnia zakopują się w podłożu. Uwielbiają się wspinać i robią to wyśmienicie, dlatego trzeba zapewnić im różne elementy, po których będą mogły się wspinać. Trzeba więc zabezpieczyć również terrarium, tak żeby kraby nam nie uciekły. W terrarium należy zapewnić krabom zbiornik z wodą, tak aby kraby mogły się zanurzyć w nim prawie całe oraz żeby miały łatwe wyjście z niego. Dobrze by było, aby zaopatrzyć również terrarium w drugi zbiornik z wodą, ale słoną. Pomaga to krabom w przejściu wylinki. Z własnych obserwacji mogę powiedzieć, że kraby te są bardzo przyjazne i śmieszne. Niekoniecznie buszują tylko w nocy, poruszają się również za dnia. Jeśli są głodne, to zazwyczaj właśnie w poszukiwaniu jedzenia. Bardzo dużo się wspinają i widać, że to po prostu lubią, więc trzeba uważać, żeby nam nie uciekły. Kraby te bardzo dużo brudzą oraz umeblowują sobie terrarium jak chcą, więc trzeba na to zwrócić uwagę. W Polsce nie jest to zbyt popularny gatunek kraba w hodowli, a szkoda, bo jest to bardzo fajny krab oraz mało wymagający.